Jenek, kto to ma balon? Ryszard.
Jen!
Hop, Jeny, nie ma.
Jen! Ale on się cieszy, nie
Weź mu go tak trzepnij trochę, żeby mu wyskoczył. Ale jo. O jeny. Rysia, z tej radości się przewróciłeś?
Jak to się wywróciłeś?
Ryszard!
Rysiu, spójrz! Balon! Ryś!
Rysia, masz tu, poczekaj, tutaj on.
Dobrze. Albo weź ten, dobrze, weź ten.
Rysiek, Rysia. Hop, masz tu.
Ma ten.
<laughs> Ojeny, uważaj. Tylko to się nie opieraj o niego, bo on zaraz pęknie. <laughs> Jej, uważaj, bo on się rymznie. No. To trzeba delikatnie robić, Monia. To nie tak.
Dobrze.
No.
Oj, Rysiu. Pomóż ci z balonem. Dobra, to wstań, a ja ci dam balonik. No weź sobie jakikolwiek.
Ile on ma tych balonów?
A patrz, co my będziemy robić. No patrz. Wybierz balon, a my tak leciutko mu usuwamy.
<laughs> Jezu, uważaj, bo on na mnie poleci.
Proszę. Proszę, Rysiu, weź. Albo ten sobie weź, no.
Gdzie jest ten ołówek?
Ryśka, zobacz, tutaj mamy. Hop.
Tu jest, tu.
<laughs>
<laughs>
Weź sobie.